Siemano, dzisiejszego vloga zaczynamy spod tego przepięknego budynku. Jest to budynek dworca kolejowego w Barczewie. No i zobaczcie, jaki sztosik. Oczywiście stacja jest już dawno zamknięta, budynek stoi częściowo pusty, tu na dole na pewno ta poczekalnia jest pusta, co nas nie cieszy. My dzisiaj startujemy do Olsztyna. I kolejny taki vlog, wiecie, na luźno robimy.
Siemanko. Patrzę właśnie, Luki, że będziemy mieli przesiadkę na dworcu głównym na Śródmieście, nie?
Co ty gadasz?
Dwie minuty na przesiadkę, no.
No bo Monia kupiła na... No to już z dworca pójdziemy.
Chyba tak.
Monia kupiła bilety na dworzec Śródmieście, na przystanek Śródmieście, tak?
Nie dworzec Śródmieście, tylko przystanek Śródmieście.
Przystanek Śródmieście, tak. I bilety kosztowały 8 ziko z Barczewa. Jedzie się pewnie z jakiejś, nie wiem.
Jedzie się, już wam mówię, jedzie się dokładnie... No, a co, czemu tu 20 minut wychodzi? Ale krócej się jedzie, bo 49...
Sprawdzimy. Także oglądajcie tego vloga i...
17 minut na dworzec, to tak.
Tak jest, zapraszamy na ten vlog. Zostawcie łapkę w górę, suba, lecimy.
따스하게 불어오는 너란 바람에 흩날리는 마음 사랑인가 봐.
Jesteśmy na olsztyńskim Flumarku. Zobaczcie, co można tu kupić. Same skarby, piękne talerze.
Tak, tam fajny młynek stoi, widzisz? Taki ręczny.
Widzę.
I bardzo ładny czajnik. Ciekawe, ile by pani za ten czajnik chciała, ale jest fajny, naprawdę.
No, fajny jest ten czajnik.
Na ogniku nawet, nie?
Tak.
Jak wiecie, to my z Monią się jaramy takimi starociami i często jak jeździmy do mamy, to właśnie ja teraz właśnie obecnie przywiozłem z Belgii bardzo fajny fotel, maszynę do szycia starą, zabytkową, krucyfiksy różne.
Trochę staroci. Ale powiedz, gdzie się znajdujemy najpierw może.
A to nie mówiłaś jeszcze gdzie się...
Znaczy mówiłam, ale nie wiem, czy to wstawię <laughs> właśnie, więc lepiej powiedz.
Aha, no jesteśmy na olsztyńskim Flumarku, który odbywa się co tydzień w niedzielę i można tu kupić wszystko. Mydło i powidło, starocia, różne piękne rzeczy, także ciuchy, tak.
Ciuchy, jedzenie, wszystko tak naprawdę.
Tak, o, widzę krucyfiksy. Właśnie.
Znajduje się na olsztyńskim Zatorzu na stadionie Warmii.
Chodź, zobaczymy, co nam pani o tych krucyfiksach powie. Po ile pani te krucyfiksy ma?
Jak widać, ludzi tutaj nie brakuje. Słuchajcie, frekwencja jest naprawdę duża. Zobaczcie.
No i patrzcie, patrzcie, nawet są kamery. Być może ktoś kręcił vloga kiedyś taką kamerą, Monia, wiesz.
Tak, jeszcze nie było vlogów pewnie.
Ale na pewno ktoś coś kręcił, jakieś domowe produkcje z wakacji, wiesz. Wszystko można kupić. Akcesoria rowerowe.
Zapakowane w folii.
O!
따스하게 불어오는 너란 바람에 흩날리는 마음
Dajcie znać, czy też chodzicie na takie flumarki, czy lubicie, czy...
No i przede wszystkim, gdzie w waszej okolicy można znaleźć, nie?
Tak.
Dajcie nam namiary, adresy jakieś, jakby co, będziemy w pobliżu, to się bierzemy, tak.
To sobie zajdziemy wtedy. Ale naprawdę, kurczę, jest tyle ludzi. Ja myślałam, że już o tej godzinie już nie będzie aż tylu stoisk.
Nie, no tu jest frekwencja.
Ale dzisiaj jest pogoda też dobra, więc wiecie, jest pogoda, jest dużo ludzi, tak.
Sucho jest fajnie. No.
Można wszystko <laughs> kupić, naprawdę. Czasami aż te niektóre rzeczy zaskakują.
No już miałem, gdybyśmy nie byli pociągiem, to już bym miał palenisko
No, facet miał taką paterę fajną.
na działkę.
Można było z tego zrobić palenisko na działę.
Dużą. No, no. No nic, trudno.
Idziemy dalej przeglądać.
Następnym razem.
A tak w ogóle przechadzając się po takim flumarku możecie usłyszeć ciekawe rozmowy tutaj.
Ta właśnie gościu szlifierkę kątową bierze z tego, z ziemi i mówi do typa, ten mówi do niego, że o, nowiutka, świeżutka. On mówi, jaka świeżutka, jak tu jest napisane, że 2,17, a ten, no ale on mówi, no ale leżała i czekała, leżała i zardzewiała tamten do niej i się targują.
Tak. <laughs> Leży, tak, i się targują, a facet drugi idzie i mówi, o, zobaczyłem te szklanki od piwa, aż mi się browara zachciało. <laughs> Także można ciekawe rozmowy tutaj usłyszeć.
Zakup tego. No właśnie, Monia
Tak jest,
Proszę.
tutaj, zobaczcie. Tak.
Dziękuję bardzo.
drukowane w Moskwie czy u nas?
U nas, u nas.
W Warszawie, no to dobrze.
W Warszawie znaki wszystkie są, tak.
Przyjmujemy.
Poczekaj, poczekaj pan, źle panu dałam, bo oddałam panu stówę, a 200 zostawiłam sobie.
No, ja tu zagaduję, nagrywam, wiesz.
Stówę mi musi pan oddać, a ja 200 panu dam. O tak.
Przepraszam, gadu, gadu, chłopcy na śpiwko.
To ja przepraszam, bo by pan był stratny, a ja jeszcze bym zyskała.
No. A Monia sobie świnię zakupiła.
Nie byłoby za co wrócić do Düsseldorfu.
Tak jest.
Dzięki.
Dziękujemy.
Do widzenia.
Kłaniam się, powodzenia.
Dzięki.
Wzajemnie. Co tu kupiłaś, kochanie? Pokaż.
Oldschoolową świnię na pieniądze. Mam nadzieję, że...
I będziemy zbierać na podróż do Peru.
Tak.
Dobra, jestem za, a nawet przeciw, jak to klasyk.
따스하게 불어오는 너란 바람에.
No dobra, jak jest grochówka wojskowa, to trzeba iść zjeść.
Grochowka.
Grochóweczka. Powiem, że jest kozacka.
Łukasz zawsze korzysta w takich miejscach, nie? Z grochówy. Na wszystkich takich jarmarkach, jakieś czy coś, no bigosy, to są Łukasza akcje.
Bigosy. Ale jest tutaj słoninka, boczuś, jest sztosik.
Krakowianka, dobrze?
Dobrze, niech będzie.
Jestem Krakowianka, fajwuli, fuli, faj. Noszę fartuch po kolanka, fajwuli, fajwuli,
Czy ja dobrze pamiętam, że takie domki to się nazywa brda?
Tak. Chyba tak, no.
Chyba tak, nie? Coś takiego, nie? Są tu takie koło tego stadionu Warmii. Są właśnie takie dwa. Tam jest drugi.
Dwa domki, no.
Monia kiedyś tutaj znajomym zdjęcia robiła.
Zdjęcia robiłam na tych domkach, a zawsze mi się marzył taki domek. Tak mi się podoba ten trójkącik.
No to takie góralskie, nie? Ala ma być niby, nie?
Fajne są.
Fajne, fajne.
No przeszliśmy się co? Możecie jeszcze zjeść w ogóle hot doga. Tutaj widzieliśmy, że jakiś jest taki a la food truck.
Food truck, tak.
No jest dużo rzeczy, naprawdę, kurczę, fajnych. Pan widzieliście pewnie, albo zobaczycie dopiero, nie wiem, czy to wstawimy później, czy nie. Grał sobie na akordeonie.
Na harmoszce, tak.
Zaśpiewał piosenkę.
Tak jest. Jestem sobie krakowianka.
Ludzie zarabiają jak mogą, nie? No wiecie, niektórzy z takimi rzeczami przychodzą, że aż po prostu to jest przykre, no ale...
Tak jest. No, jakieś babiczki tam, że tego, nie, że jakieś wyciągają stare.
No.
No przykre, przykre, że ludzie muszą dorabiać, bo im nie starczy z emerytury.
No przykre, no.
No ale znamy to przecież Polska.
살아있는 모든 건 사라져가는 거라고 어제도 난 생각했죠. 간절하게 붙잡던 그 어느 것 하나 머물러 있어주질 않아. 이 세상.
Dookoła Olsztyna znajdziecie wiele jezior. My teraz jesteśmy w Parku Jakubowo, a za mną to jest jeziorko Mumel, jeziorko czarne, które tak naprawdę nie powinno być uznane jako jezioro, ponieważ nie ma hektara, a właśnie żeby coś można było nazwać jeziorem, powinno mieć hektar powierzchni, z tego co <laughs> hektar. Ja dzisiaj znowu same przejęzyczenia. Ale z tym jeziorkiem wiąże się taka legenda, że okoliczni rolnicy przyjeżdżali tutaj obok na rynek, na targ ze swoimi plonami, kiedy je zebrali, sprzedali i kiedy mieli sporo kaski, wiecie, za te wszystkie swoje plony i tak dalej, szli do oberży i tam przepijali całą kasę, nie? No i jak wracali do domu, to twierdzili, opowiadali żonom, że bo legenda głosi, że w tym jeziorku właśnie żyją mumle, takie stworki i że to te stworki im kradły plony, nie? Z wozów. Czyli taka mała ciekawostka, którą usłyszałem kiedyś od przewodnika PTTK, pozdrawiam. Nie pamiętam imienia, nazwiska,
Ale pozdrawiam.
ale pozdrawiam, bardzo ciekawie gościu opowiada, nie?
<laughs>
Także to jest jeziorko czarne właśnie.
Wzdłuż ulicy Artyleryjskiej znajduje się wiele opuszczonych budynków, ale już też wiele zagospodarowanych dzięki Unii, ale też inwestorom, którzy postanowili zagospodarować właśnie dane budynki. Tutaj akurat widzicie opuszczone.
Nie, tu jest bank żywności akurat.
A, tu jest, tak.
Tak, tu, ale ten.
Przy których, ale możecie zrobić tutaj super sesję zdjęciową, wykorzystać właśnie okna, Drzwi, tak? No bo to naprawdę jest ciekawe, tak?
No, graffiti, czerwoną cegły czy stare obdrapane drzwi, także tak, warto przyjechać tutaj sobie pocykać foteczki, nie?
Grafiki. Naprawdę spoko.
No są schody też fajne, jak widzieliście, takie metalowe, które też robią klimat jak na Brooklynie prawie, że polski Brooklyn, olsztyński Brooklyn, także no jest to fajna opcja.
<laughs> Tak. No ale Luki, tu jest bank żywności, ale jest tam niżej też, tak?
Tak, bo tu jest jeden magazyn, a tam jest drugi magazyn zapewne, wiesz.
A, okej. Do tego nie wiedziałam.
흩날리는 마음 사랑인가 봐. 아, 이젠 말해요. 그대 곁에 있을 사람 내가 되어줄게요. My love. 사랑이
Taki piękny kadr za mną. Tutaj pomiędzy właśnie tymi koszarami, pomiędzy ulicami, gdzie one są rozmieszczone, dojdziecie do tych takich wiaduktów zabytkowych w Olsztynie, kolejowych, przepięknych, naprawdę.
Kolejowych.
Zobaczcie, jak tutaj to wygląda baśniowo. Prawie jak normalnie w jakimś Edynburgu czy coś, no nie? No tak mi się wydaje, nie?
Nie, no fajnie jest, naprawdę super klimat, no.
Fajnie, ładnie, jest klimacik, no.
Jest, jest.
Jakbyśmy tak policzyli, ile razy my wymieniamy w naszych vlogach słowo klimat, to chyba będzie najwięcej.
No bo my takie miejsca lubimy po prostu.
따스하게 불어오는 너란 바람에 흩날리는 마음 사랑인가 봐. 아, 이젠 말해요. 그대 곁에 있을 사람.
Tu widzicie nasz zamek olsztyński i park Podzamcze. Kiedyś często spędzaliśmy tu czas. Miły czas zresztą. No i czasami tutaj odwiedzamy też ten park. Łukasz tam idzie w oddali. Nagrywa relacje na żywo na Facebooka. A ja sobie tutaj wam kręcę. Tutaj mury. No i co jest w ogóle nagminne teraz, to tutaj te hulajnogi, które w Olsztynie naprawdę bywają w tylu miejscach. Ludzie nie szanują tego i rzucają je gdzie popadnie. Nie wiem, jak to jest uregulowane. Ja kiedyś zainstalowałam apkę, nie jeździłam nigdy, ale zainstalowałam apkę i było tak, że zostaw hulajnogę w tym danym miejscu na parkingu, żeby uniknąć kary. Tak mi się wydaje, że tak było. Więc ja tam nie, po prostu nie jeździłam, bo ja to jestem taka obsrana, że zawsze się boję wszystkiego. I mówię nie, bo jeszcze coś się nie uda i ktoś mnie ukarze, wiecie. Dlatego wolałam nie.
따스하게 불어오는 너란 바람에 흩날리는 마음 사랑인가 봐. 아.
Ja muszę to zobaczyć.
Jesteśmy w cudnych manowcach, słuchajcie. I nie uwierzycie, jaki dostaliśmy fajny, intymny stoliczek.
<laughs> Tak, coś dla nas, coś dla nas.
Po prostu super. No, jesteśmy zamknięci z każdej strony ścianami. I w naszej introwertycznej akcji jest to idealna sprawa. Tak jakbym chciał to ująć, to tak ująłem, jak najlepiej potrafię. Prawda, kochanie? Jak ci się podoba to miejsce?
Oczywiście. Bardzo. I jeszcze zobaczcie, jakie mają menu. Poczekajcie. Wyszywane menu, no nie, okładka, po prostu coś cudownego.
No, piękne, naprawdę. Tak, a zaraz wam pokażę, co jest za oknem. Kurde, nie nadążam już z tym operatorstwem dzisiaj, bo
Ja też nie właśnie.
łazimy, łazimy, nagrywamy wszystko, co można, wiecie.
Sama się nie połapię co, gdzie i jak.
Dobra, pokazuję, co za oknem, następny kadr. No, widok jest taki, nie to, że on jest jakiś spektakularny, ale po prostu tu z tyłu jest widok na Łynę, nie? Na Łynę i na taki parczek tutaj z tyłu. Także no tak to się prezentuje.
Super stolik, naprawdę zamówiliśmy sobie na razie coś do picia i czekamy teraz na panią, bo przystawkę jeszcze zamówiliśmy, ale już wybraliśmy główne dania. Ja wybrałam, już wam mówię, ja wybrałam, tak, gdzie to jest? Pierś z kaczki marynowaną w czerwonym winie z rozmarynem, konfitura, kopytkę gryczane i buraczki, a Łukasz wziął kurczaka zapiekanego z boczkiem, znaczy weźmie, i kozim serem, żurawinę z imbirem, kopytka gryczane i pikle. Tak?
Pikle. A zapytam się, czy można pikle zamienić na coś innego.
Na buraczki.
Na przykład, bo ja wolę buraczki niż...
Mhm. A ja uwielbiam pikle na przykład.
A buraczków nie lubisz?
Lubię, ale mogę się z tobą zamienić jak chcesz, bo ja mam buraczki, no może, ale zapytaj się pani, jak nie, to no, możemy się podzielić właśnie.
O, no to się podmienimy, no. Albo się podzielimy, dobra, tam jakoś ogarniemy, tak. Okej, przyszła przystawka.
Maść czarownic do latania, pieczywo ogórek kiszony, czyli tłuszcz gęsi wieprzowy z cebulą, jabłkiem, ziołami i podrobami z gęsi. No i to wszystko. <laughs> Bardzo ładnie wygląda, nie? Bardzo ładnie podane.
No.
W ogóle taki, nigdy takiego nie widziałam jeszcze. Naprawdę, tak podanego.
O, już bez przesady, nigdy, nigdy. Nie, ładnie podane.
Nie widziałam tak podanego. Nie.
No.
Nie widziałam tak podanego.
Ładnie podane, to prawda. No, jemy. Próbujemy.
Łukasza już przeraziło, że tutaj są podroby, ale tu jest tłuszcz gęsi i wieprzowy. I powiem wam, że ja już spróbowałam i naprawdę palce lizać, nie?
No, ja spróbuję tego, ale...
Naprawdę. Tu ogóreczka sobie weź jeszcze. Naprawdę pyszne. Jeszcze to pieczywko. Pycha. Nie?
Ciekawe w smaku.
Dobre. Naprawdę. Bardzo ładnie podane.
Ogóreczek kiszony i bułeczka. Naprawdę dobre.
Kurde.
Zajebiste, nie?
No. Pyszne. Teraz jem tą wątróbkę, której nie lubię.
Ja też, ale to razem smakuje naprawdę przepysznie. Znaczy tak jak w pasztecie dodajemy do pasztetu wątróbkę i naprawdę zajebiście smakuje, nie?
No kurde. Ja pierdzielę, jakie to smaki są.
Przepyszne.
Dobra, no.
흩날리는 마음 사랑인가 봐. 아, 이젠 말해요. 그대 곁에 있을 사람.
Luki zamówił pierś z gryczanymi kluskami i sałatką. Wygląda przepięknie, a pachnie jeszcze lepiej. A ja zamówiłam kaczuszkę z buraczkami i też z takimi kluseczkami. No naprawdę wygląda super. I tyle zostało po naszych daniach.
<clears throat> No i co ja bym chciał powiedzieć i co? Po prostu, no trzeba tu przyjść. Jak będziecie w Olsztynie, to polecamy jak najbardziej, bo klimat jest dobry, obsługa jest dobra, jedzenie jest dobre, wszystko jest na plus.
Boże, jakie to było pyszne, naprawdę.
Nie mam żadnego ale, naprawdę.
Ja też nie, żadnego.
Co gdzieś zawsze znajdę, to tutaj nie znalazłem póki co.
Jest przepysznie, klimatycznie.
No i poza tym jeszcze to miejsce, które dostaliśmy tutaj sobie, że siedzieliśmy we własnej zagrodzie jak dwie świnki i mogliśmy zjeść to.
No tak, to prawda.
따스하게 불어오는 너란 바람에.
Tu, gdzie zaczynaliśmy tego vloga, tu też kończymy. Jesteśmy na stacji w Barczewie, właśnie wysiedliśmy z pociągu. Chcielibyśmy Wam podziękować za oglądanie tego vloga i do zobaczenia.
Tak, siema.